Tematem lekcji są układy równań drugiego stopnia. Na czym polegają takie układy drugiego stopnia? W równaniach, które widzimy, mogą występować niewiadome w drugich potęgach. I w jaki sposób rozwiązuje się tego typu układy równań? Nawiązując do układów równań pierwszego stopnia, równań liniowych, tam mieliśmy dwa równania, gdzie występowało x i y, ale tylko w pierwszej potędze. I tam mieliśmy możliwe wyniki do uzyskania: jedno rozwiązanie, brak rozwiązania lub nieskończenie wiele rozwiązań. Ponieważ tutaj mamy układ drugiego stopnia, to tych wyników mogą być maksymalnie akurat w takim wypadku dwa. Zobaczymy, jak to się liczy. Wcześniej w układach równań liniowych rozwiązywało się to metodą podstawiania i przeciwnych współczynników. No oczywiście jeszcze można było to graficznie rozwiązać. Tego typu układy równań najlepiej rozwiązywać jest metodą podstawiania. Widzimy, że w drugim równaniu mamy już w pierwszym T wyznaczoną zmienną y, no to wystarczy, jeżeli my podstawimy za y, które jest wyznaczone w drugim równaniu, podstawimy wyrażenie 2x plus 2 do pierwszego równania. W takim razie mamy 2x plus 2 równa się x kwadrat minus x plus 2. Dostaliśmy od razu równanie kwadratowe z jedną niewiadomą. No to przenosimy wszystkie wyrażenia na jedną stronę. Tu możemy zobaczyć, że ponieważ dwójka po lewej i po prawej stronie jest tego samego znaku, to może nam się zredukować. Mamy minus x kwadrat dodać 2x dodać x równa się 0. Minus x kwadrat dodać 3x równa się 0. Akurat w tym wypadku dostaliśmy równanie kwadratowe niezupełne. Widzimy, że w tym równaniu nie ma c. No, dla łatwiejszych przeliczeń możemy na przykład całe równanie pomnożyć przez minus 1. Wówczas mamy x kwadrat minus 3x równa się 0. No, akurat chyba takie same równanie rozwiązywaliśmy już wcześniej, kiedy omawialiśmy sobie równania kwadratowe niezupełne. No to postępujemy znaną metodą, że x wyłączamy przed nawias.
Dostaliśmy postać iloczynową. W takim razie iloczyn jest równy 0 wtedy, kiedy któryś z czynników jest równy 0. Otrzymaliśmy dwa rozwiązania. X1 równe 0, x2 równe 3. Ale ponieważ rozwiązywaliśmy układ równań, to u nas niewiadomymi są i x, i y. Na razie znaleźliśmy x w dwóch rozwiązaniach. Co musimy teraz zrobić? Musimy powrócić do tego podstawienia y równa się 2x plus 2 i podstawić do tego równania w pierwszym wypadku za x wstawić 0, wtedy dostaniemy y1, jakiś wynik, i następnie drugie rozwiązanie za x wstawimy 3. W takim razie mamy y równa się, podstawiamy za x 0. To rozwiązanie, które tu otrzymaliśmy, ponieważ za x stawialiśmy nasze x1, to jako wynik tutaj otrzymujemy y1. Teraz jeszcze raz do tego równania wstawiamy za x, ale tym razem liczbę 3. Y równa się 2 razy 3 plus 2. W takim razie y równa się 8. Jako wynik koniecznie jest teraz zapisać w klamerkach, ile mamy odpowiedzi. Nie mamy odpowiedzi 4, tylko dwie pary. Parę x, y, jedna para i druga para, następny x i y. Zatem musimy teraz połączyć x1 z y1, wypisać wyniki oraz x2 i y2. Musimy połączyć ze sobą te wyniki. X1 to było 0, y1 2, dalej x2 3 i y2 8. Rozwiązaniem takiego układu równań są dwie pary x i y. W ten sposób właśnie rozwiązuje się równania, układy równań drugiego stopnia. Rozwiązujemy teraz drugi przykład układu drugiego stopnia. Postępujemy analogicznie. Możemy w tym drugim równaniu Warto jest sobie podkreślić, że y jest równy 4x plus 1. Dlaczego warto to podkreślić, że po znalezieniu x-ów, tak, my musimy powrócić do tego równania i nasze wyniki podstawić właśnie w to miejsce. No, postępujemy analogicznie. Całe 4x plus 1 musimy podstawić w tym pierwszym równaniu pod y. Otrzymujemy 4x plus 1 równa się 2x kwadrat plus 3. Przenosimy wszystko na jedną stronę. Minus 2x kwadrat dodać 4x plus 1 minus 3 równa się 0. Pamiętamy, przy przenoszeniu zmieniamy znaki. Minus 2x kwadrat plus 4x minus 2 równa się 0. Możemy zauważyć, że każdy ze współczynników jest tutaj parzysty. Mamy przeważającą ilość minusów. Możemy dokonać ułatwienia, dzieląc całe równanie przez liczbę minus 2. Wówczas mamy x kwadrat minus 2x plus 1. Tak? Tu nam zniknie minus, tu natomiast się pojawi. I tutaj zniknie. Liczymy deltę. Już nie będziemy sobie wypisywali, ile wynosi ABC. Przypomnijmy, A wynosi 1, B minus 2, C 1. Minus B, jak podniesiemy do kwadratu, otrzymamy liczbę 4 i minus 4ac to jest 4 równa się 0. Skoro delta jest równa 0, to będzie tylko jedno rozwiązanie. Tak? W takim razie piszemy x0, przypomnijmy wzór, minus b przez 2a. W takim razie to będzie tutaj nasze b jest minus 2, w takim razie będzie 2 przez 2, 1. Widzimy, że w układach równań drugiego stopnia również możemy otrzymać jedno rozwiązanie. W takim razie tylko to x0 podstawiamy tutaj. Naszym w takim razie y0 to jest 5. Odpowiedź do zadania. Ponieważ nie mieliśmy x1, x2, czyli nie dostaliśmy też dwóch par, tylko jest jedna para rozwiązań x i y.
Dobrze, no to rozwiążmy teraz trzeci przykład. Konstrukcja jest w zasadzie taka sama, są tylko inne liczby. W takim razie znowu podkreślamy sobie w drugim równaniu, niech y u nas równa się 3x minus 7 i podstawiamy do pierwszego równania. Przenosimy wszystkie elementy na lewą stronę. Plus 3x minus x minus 7 i minus 3 równa się 0. Minus x kwadrat plus 2x minus 10 równa się 0. Znowu możemy pomnożyć sobie stronami przez minus 1. X kwadrat minus 2x dodać 10 równa się 0. Teraz delta 4 minus 4 razy 10 to jest minus 36. Widzimy, że delta jest mniejsza od zera. W takim razie ten układ równań nie będzie posiadał rozwiązania, tak? Bo w równaniu kwadratowym nie ma rozwiązania x. W takim razie nie możemy również podstawić pod y. W takim razie piszemy odpowiedź. Tak. Brak rozwiązania. Czwarty przykład do rozwiązania. Tym razem w tym układzie równań nie ma wyznaczonej od razu którejś ze zmiennych, ani x, ani y. My nie musimy za każdym razem wyznaczać y. Możemy wyznaczyć sobie x. I o ile to nam ułatwi w liczeniu, możemy również wyznaczać właśnie zmienną x. W takim razie dla odmiany wyznaczmy sobie w pierwszym równaniu nie zmienną y, tylko x. W takim razie y musimy przenieść w pierwszym równaniu na drugą stronę. Mamy, to jest 8 minus y. Podkreślamy i wstawiamy w takim razie do drugiego równania w miejsce x wstawiamy 8 minus y. Musimy to ująć w nawias. 8 minus y razy y równa się minus 33. Wymnażamy nasz nawias przez y, otrzymujemy 8y minus y kwadrat. Możemy od razu liczbę minus 33 przenieść na lewą stronę.
I mamy minus y kwadrat, dodać 8y, dodać 33 równa się 0. Naszym a jest liczba minus 1, b liczba 8, c 33. Liczymy dalej. Delta 8 do kwadratu, czyli 64, minus 4 razy minus 1 razy 33, to się równa 64. Tutaj, ponieważ też jest minus, zatem będzie plus 4 razy 33, 120, 132, czyli otrzymujemy delta 196. To jest to liczba dodatnia. W takim razie będziemy mieli dwa rozwiązania. Pierwiastek z delty, pierwiastek ze 196 to jest 14. I ponieważ rozwiązywaliśmy równanie z niewiadomą y, to teraz otrzymamy nie x, trzeba pisać, tylko y. Y1 minus b, czyli minus 8, minus pierwiastek z delty, czyli minus 14, przez 2 razy minus 1, minus 22 przez minus 2, to jest 11 i y2 minus 8 plus 14, to już możemy od razu napisać, że tu będzie w mianowniku minus 2, czyli będzie 6 przez minus 2 minus 3. I powracamy z naszym y1 i y2 do tego podstawienia. W takim razie x1 to będzie i wstawiamy 8 odjąć nasze y1, czyli odjąć 11, otrzymujemy liczbę minus 3. Następnie do tego samego równania pod y podstawimy minus 3, 8 odjąć minus 3 to jest 11. I otrzymujemy znowu dwie pary rozwiązań. X1 minus 3, y1 11. Druga para rozwiązań x2 11, y2 minus 3. I to jest odpowiedź do zadania.